Witam, dzień dobry. Zapraszamy. Zapraszam na piękny maraton, bo dzisiaj zrobimy sobie aż trzy streamy. Znaczy zrobimy sobie jeden arkusz. Arkusz z zadaniem numer jeden, zadaniem numer dwa i zadaniem numer trzy. Bo muszę się rozgrzać. Zadaniem numer dwa i zadaniem numer trzy, bo muszę się rozgrzać. I nawet mi stream działa. Także robimy sobie tak, arkusz, znaczy arkusz ten sam, zadanie numer jeden, zadanie numer dwa, zadanie numer trzy i dzielimy to na trzy streamy. Także robimy jeden arkusz, tak jak zawsze, na jedną zagadkę, jedno zadanie na stream, tylko robimy cały arkusz, trzy streamy pod rząd. Nie wiem, czy to jest jasne, troszkę się zamotałem. Miałem pracowity weekend, także, także jestem zmęczony. Mam prawo być. E, dobra. Robimy sobie ten oto arkusz, arkusz dwa tysiące dwudziesty trzy na dwadzieścia cztery i jest pierwsze zadanie, które polega na tym, że musimy sobie dopasować liczbę. Tak? E, mamy liczby podane, mamy tutaj podane takie liczby tutaj oto. Myślę, że mniej, mniej światła nam nie zaszkodzi. Tak? I musimy potem przetłumaczyć to na język polski i to na język gam. No i to jest wszystko. Zanim zaczniemy, tylko chciałem podziękować patronom, członkom kanału. Przypominam, że wszystkie prezentacje są do pobrania na Discordzie i zaczynamy. Więc tak, mamy sobie takie liczby i co robimy z tymi? I tu mamy liczby, to są do, do przetłumaczenia, na, do dopasowania. Nie mogę się wysłowić. Jak za dużo myślę, to nie mogę się wysłowić. I dalej musimy przetłumaczyć to na polski i na ten język gam, nie? Od czego zaczynamy? No, zaczynamy od tego, że tutaj akurat mamy ładnie podzielone na morfemy. Ostatnio robiliśmy sobie bingo, że było wszystko pisane razem. Tutaj mamy bardzo ładnie podzielone, więc zasada jest taka sama. Musimy zacząć od tego, że po prostu szukamy rzeczy, które są takie same. No i pierwsza rzecz, która mi się rzuca, rzuca w oczy, to jest to ina. Oczywiście mamy też yoga, ale to za moment. Znaczy każdy może teraz dowolnie podkreślić, jak mu się te morfemy podobają, także mówię akurat to jest tak, jak ja, ja to widziałem w takiej kolejności. Dalej mamy inia, patrzę, że się powtarza, patrzę, że mamy taką zbitkę jog dłuższą. I jest taka zasada, że jak jest sto procent takiej samej zbitki, czyli za każdym razem jak jest jog dug, to mamy inię i zero procent razy, że mamy inia bez jog tego, czyli to jest sto procent razem i zero procent osobno, no to jest to jedna i ta sama część, nie? Także to jest taki bardzo długi morfem. Dalej mamy sobie asamama i tak dalej. Patrzę, patrzę też przy okazji, patrzymy sobie na strukturę. Cały czas jak podkreślamy, to patrzymy na strukturę, czy to coś nam się rzuca w oczy. No i mi się już pierwsza rzecz rzuciła w oczy, że mamy jedną prostą liczbę, albo, albo jakaś tam, znaczy, jeżeli to mnożymy przez jakieś skomplikowane rzeczy, to nie będzie to, nie będzie to, czy to może być jakaś tam jedna okrągła liczba, ale mamy, zakładamy, że albo jakąś okrągłą, dużą jednostkę, albo jakąś małą i przy okazji mamy asamam, asamam.
I to bardzo mi przypomina w takim razie pięć i dwadzieścia razy pięć plus pięć. Dlaczego dwadzieścia razy pięć? Bo jest na, naprawdę bardzo często używane jako jednostka dwadzieścia. Nawet jak mamy systemy dziesiętne, to czasami też mamy jaką, do szybszego mnożenia mamy na przykład, nie wiem, dwudziestkę, bo dwudziestka to jest liczba wszystkich palców, także no, nie wiem, no, bardzo często jest używane. Także to było, mogło być dwadzieścia razy pięć plus pięć. To jest pierwsza moja hipoteza. Ale zaznaczam, że to może być to. Zobaczymy, idziemy sobie dalej. Dalej patrzymy, że mamy Asgedi. Patrzę, czy jest taki samy. Tutaj jest mała różnica, że mamy jeden taki przedźwięk. To jest yy, szła. Ale okej. Ale zakładamy, że to będzie to samo. To jest malutka różnica. Skoro... Czy, czy to pasowałoby nam na dziesiątkę? Pier-, zakładamy. Patrzymy, że mamy dziesięć plus coś, dziesięć plus coś, to by odpadało tym. Dalej mamy dwadzieścia razy pięć plus dziesięć i tak dalej, tak? To... Jeżeli, jeżeli to jest taka moja hipoteza, to jest najprostszy możliwy system. To jest system dziesiętny, który jest taki nieklasyczny, czyli mamy dwie jednostki. W języku francuskim mamy to samo. Jak na przykład chcemy powiedzieć, że jest dziewięćdziesiąt, to mówimy cztery razy dwadzieścia plus dziesięć. Jakby coś, to robiliśmy bardzo mocno w teorii, we wszystkich poprzednich zasadach. Mieliśmy ten, ten system francuski cztery razy dwadzieścia plus dziesięć, że mamy dwudziestki, dziesiątki. Jeżeli to jest prawda, jeżeli to jest ten system, to jest to jeden z najprostszych systemów, jaki może być. Naj-, najbardziej prosty, najprostszy system, jaki może być. Nie? Ułóżmy to rosnąco, to znaczy tak, patrzymy jeszcze, co, co nam jeszcze zostaje tutaj, że mamy takie długie formuły tutaj trzy. I akurat to byłoby tak, że mamy jedną piątkę, mamy dwanaście, dziesięć, mamy, mamy trzy takie rzeczy, które są tutaj. Czyli ta pierwsza dwudziestka może być mówiona inaczej niż ta dwudziestka służąca do mnożenia. Na przykład pierwsza dwudziestka, czyli zespół dwadzieścia czterdzieści, to może być troszkę inaczej niż na przykład dwadzieścia razy dwa i dwadzieścia razy trzy. I to też jest coś takiego, czego się spodziewamy zobaczyć, tak? Absolutnie to jest klasyczne, nie? Także ułóżmy sobie według tej logiki od najmniejszego do największego, że mamy najpierw ten, mamy to, potem mamy te dwudziestki, mamy te niebieskie dziesiątki i mamy te zielone, zielone mamy te dwudziestki razy, dwadzieścia razy coś, nie? Ułóżmy sobie według tej logiki. No i tak to będzie wyglądało. I mamy bardzo ładnie ułożone teraz te, bardzo ładnie mamy ułożone teraz te liczby i możemy kombinować. Ja nie, nie pamiętam, co robiłem. No a jeżeli to jest dziesiątka, zakładamy, że to jest dwadzieścia dziesięć, no to możemy pójść na dół, nie? Że to będzie trzydzieści w tym momencie, nie? E, jakby coś, jeżeli to jest ten system, że tak jak mówię, że to jest najprostszy system, taki jak jest francuski, na przykład, nie wiem, mówię, po francusku mamy sześćdziesiąt plus dziesięć to jest siedemdziesiąt, nie? E, to, to nie jest trzy razy dwadzieścia, no ale prawie, no bo to jest sześćdziesiąt plus dziesięć, nie?
Eee, więc jeżeli to jest ten system, to jest już zagadka rozwiązana, koniec, kropka, nie? Patrzymy, czy tu mamy i daga, i daga. Patrzymy, jakie liczby powtarzają się na końcu. Zakładamy pierwsza opcja, że to jest system dziesiętny, sprawdzamy, czy ma to, ma to, ma to, ma to ręce i nogi. I mamy jedną siódemkę tutaj, tak? Czyli w drodze eliminacji możemy założyć, że to będzie siódemka, nie? Patrzymy, czy mamy daga. Czy daga się powtarza, więc mamy dag, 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 dag. Jedna dwójka jest na końcu i mamy czterdzieści, tak? jeden, dwa, trzy, cztery, cztery liczby mamy, tak? pięćdziesiąt to jest dwa razy dwadzieścia plus dziesięć, co by zresztą też się zgadzało, nie? Więc to nam się będzie pokrywało. Czyli i na to będzie plus. Możemy sobie skasować i teraz mamy te liczby, nie? I teraz możemy bardzo szybko, bardzo szybko możemy co podstawić te liczby, które mamy po kolei. Mamy daga zrobioną jaką dwójkę, piątkę mamy asamama, czy jak to się nazywa, S G D to będzie dziesięć. Tutaj właściwie popełniłem błąd, no, znaczy błąd, skrótowa bardzo szybko notacja, że to nie jest jedenaście S G D, tylko że jak będzie dodawana, w sensie nie jedenaście, tylko że będzie na przykład, nie wiem, dwadzieścia plus dziesięć, tak? W tym sensie, także to trzeba mieć na względzie, że to jest taka szybka notacja, żeby pokazać, że mamy przegłos w takim, mam, nie wiem, przegłos, zmiana samogłoski, coś tu się małego dzieje. Więc to jest szybka notatka i jakby no nie jest do końca precyzyjna. Ale na etapie szkolnym nie trzeba robić notatek, więc jakby to nie jest nam potrzebne, nie? Dalej mamy S G D plus dziesięć plus, ok, mamy to podstawione, więc możemy to dopasować. Siódemkę mamy. Jest taka zasada, że ta pierwsza dwudziestka, która nie jest mnożona, tylko dwadzieścia i trzydzieści to jest w ten sposób zapisywana. Każda kolejna następna jest zapisywana w ten sposób, taka długa liczba, nie? E, trzydzieści cztery mamy zrobione, dopasowane. Skoro to będzie trzydzieści cztery, dlaczego wiemy, że to jest trzydzieści cztery? A bo jest, bo jest dwadzieścia, trzydzieści, dwadzieścia plus dziesięć. trzydzieści jest jedyna liczba trzydzieści, cztery na cztery podstawiamy sobie, to będzie, skoro to jest jesa, to jest czwórka, no to szukamy dalej jesy, jesę mamy tutaj, czy będzie czterdzieści plus cztery? Mamy czterdzieści cztery, mamy czterdzieści cztery, możemy podstawić. O, ten system, który mówię, to upraszczam teraz od trzydzieści do dwadzieścia plus dziesięć. Zapisuję jakoś, żeby to notatki miały sens, nie? Czyli tak, to jest plus, wszędzie mamy plusy. dwadzieścia, pierwsza dwudziestka w dwadzieścia, czterdzieści to jest to. trzydzieści to się równa dwadzieścia plus dziesięć. Od, od czterdziestu. To jest od czterdziestu. Nie, od czterdziestu. Od czterdziestu to jest Jogduning, pięćdziesiąt to się równa dwadzieścia dwa. Dobra. E, mamy jedną liczbę, której nie mamy. Szukamy tej liczby. Mm.
A już wiem, bo I D G S A jest jeszcze tutaj. To zauważyłem, ale nie podkreśliłem, że I D G S A mamy tutaj, także mamy jeszcze dziewiątkę. Nie mamy, nie mamy, nie mamy trójki na końcu, nigdzie. Plus e, widzimy to, że mamy, liczymy raz, dwa, trzy, cztery, pięć i dalej mamy jesa i digiesa. Tak? Że, że dziewiątka to jest, y, to jest cztery plus pięć albo pięć plus cztery, nie? No właśnie, mamy i dig dag, pięć plus dwa, pięć plus cztery. Tu będzie prawdopodobnie pięć plus trzy, a to nie wiadomo co będzie, nie? No właśnie, to jest to, że widzimy, że to się powtarza. Znaczy tak czy siak mamy, zapisujemy to bez nawiasu, ale po prostu mówię, że pokazuję, że mamy potwierdzenie tego, że jest to dobrze ułożone, bo akurat to jest, mówię, to jest pięć plus dwa, pięć plus trzy, pięć plus cztery, nie? Także to się zgadza. Kolejna liczba tu mamy, to musimy, mamy co? Mamy tutaj dziewiątkę zrobioną, także dziewiątka to jest to, czyli to będzie razy trzy, tak? To jest trójka, której nam brakuje, nie? No i zresztą mamy idigok. I ósemka to będzie pięć plus trzy do wstawienia. No i możemy sobie zrobić. To jest trójeczka na końcu, zgadza się, zrobione. Możemy podstawić dwadzieścia dziewięć. Możemy teraz to zrobić. A zamieniamy kolejnością, bo teraz wiemy, że to jest czterdzieści i tak dalej. Teraz ustawiamy to od najmniejszego do największego. No co, po kolei robimy. czterdzieści cztery, siedem. Ok, czterdzieści cztery, siedem mamy zrobione. Teraz mamy dziewiątkę na końcu, to będzie to. Będzie to. Ósemka na końcu, przepraszam, ósemka na końcu. Dziewiątka jest, dziewiątka jest, dziewiątka jest tutaj. Za szybko to robię, nie? A, także I D G O to jest pięćdziesiąt osiem, możemy sobie ustawić to. Taman to jest jedyna... A nie, dobrze, dobrze. Nie. pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt osiem, nie? Dalej mamy sześćdziesiąt, także mamy tylko pięćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem i pięćdziesiąt jeden. pięćdziesiąt osiem mamy zajęte, no to drogą eliminacji musi być pięćdziesiąt jeden, nie? Skoro to, to musi być jedynka, Taman, nie? No to zostaje nam jeszcze jedna liczba, która nie jest zrobiona, to będzie w takim razie szóstka. Tak jest, trzeba to zrobić. No i mamy teraz mnożenie razy, mnożenie razy Teldik. Nie wiem, czego, nie wiem, czemu tego nie pogrubiłem, no ale w każdym razie to jest szóstka, nie? To wiemy, że to jest szóstka, nie? Czy mamy teraz dwadzieścia razy sześć, daje nam to sto dwadzieścia i sto trzydzieści, to będzie to. Wszystko się bardzo ładnie zgadza, wszystkie liczby się pasują, nie ma żadnych problemów, jakby wszystko jest idealnie zrobione. To jest najprostszy system, jaki może być i absolutnie jak ktoś oglądał poprzednie odcinki, to wie, że to jest najprostsza rzecz, która mo- może być. Po prostu mamy e, dwudziestka magiczna, liczba dwudziestka, nie? Także mnożymy dwudziestki, dwadzieścia dodać dziesięć, dodać siedem, nie? To jest bardzo proste.
No i możemy, już rozwiązujemy teraz zadania. Zadanie drugie, to znaczy musimy to przetłumaczyć. Czyli po prostu już mamy zrobioną tabliczkę i, i teraz, i teraz podkreślamy liczby, nie? To jest nasza dwudziestka, to jest nasze ina, dalej mamy piątki, dziewiątka to jest, nie, to jest yy, siódemka, przepraszam, siódemka. Dalej mamy, by the way, tu jest, e, oczywiście Azgedi to jest, Azgedi to jest ta forma, której szukamy, ale zwróćmy uwagę, że tu jest popełniona literówka i są dwie literówki, że nie ma ani jednego słowa, które by zaczynało się na A, tylko mamy, za każdym razem mamy to E, mogło się komuś pomieszać. I druga opcja powinno być na tej pozycji, na tej pozycji powinno być ezegdi. Tak? Czyli w tym słowie mamy dwie literówki. No i to jest taki moment, że jeśli ktoś byłby złośliwy, to mógł podnieść rękę na egzaminie i zapytać, czy to nie ma na pewno literówki, bo wychodzi na to, że jest, bo to jest słowo z literówką. No ale okej, darujemy sobie złośliwości, nie? Ale literówka jest, nie? No i co? I przetłumaczamy, tak? dwadzieścia razy pięć dodać cztery, to się równa sto cztery. Tu jest jedna pojedyncza liczba. Mamy dwadzieścia razy osiem dodać dziesięć dodać pięć, to się równa sto siedemdziesiąt pięć. Nie? To nie jest trudne. I teraz osiemdziesiąt trzy, trzeba sobie w głowie to rozpisać. cztery dwudziestki plus trzy, cztery dwudziestki, czyli będzie to samo plus dziesięć plus jeden, siedem dwudziestek plus dziewięć. Nie? Także zaczynamy wszędzie od dwudziestki, tej większej, bo to będzie mnożona, dwadzieścia razy cztery, czyli dwadzieścia razy cztery daje nam osiemdziesiąt. Musimy zapisać inne plus trzy, trzy to jest ten kok, czy jak to nazwać, nie? To jest to samo, także możemy sobie przekopiować. Ina azegdi, tylko pisane w ten sposób, a nie w ten sposób, bo tu jest, to jest, to jest pisane dobrze, to jest literówki dwie. I ina plus taman jeden. Teraz mamy dwadzieścia razy siedem, siedem to jest idiga, bla, bla. Dodać ina, dziewięć to jest I D S, nie? Koniec, kropka. Hmm. I tutaj zwróćmy uwagę, że się poprawiłem, nie? Że w końcu, że to nie jest jedenaście plus i tak dalej, ale tu się nie poprawiłem, tutaj literówki zjadłem, także jest prawie dobrze. No. Hmm. Od tego zaczęliśmy. Tak wyglądała ta nasza zagadka i to jest koniec, nie? Także teraz tego, tego streama kończymy i idziemy do zadania numer dwa. Czyli jest, jest już utworzony następny, następny, następny stream, także wystarczy ten zamknąć i wejść na następny. Zaraz, zaraz będę na następnym. A potem idziemy do zagadki numer trzy. Także ten skończyliśmy, idziemy teraz do zagadki numer dwa. Także zapraszam na następny streamie. Teraz się przełączam i wracam za dwie minuty. Na innym streamie trzeba kliknąć nową miniaturkę. Trzeba tę miniaturkę kliknąć. Także zapraszam za moment.